Szynka, którą kupujesz co tydzień, może zawierać znacznie więcej niż mięso. Testy przeprowadzone przez polskie organizacje konsumenckie w dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym roku ujawniły, że ponad siedemdziesiąt procent szynki w głównych sieciach handlowych zawiera polifosforany, azotyny sodowe i substancje wypełniające, które zastępują prawdziwe mięso. Miliony polskich rodzin płacą za produkt, który w połowie składa się z wody, skrobi i konserwantów. Każdego dnia Polacy spożywają ponad sto pięćdziesiąt ton przetworzonej szynki, nie wiedząc, co naprawdę jedzą. Statystyczna polska rodzina kupuje szynkę trzy do czterech razy w miesiącu. To oznacza, że w ciągu roku konsumujemy kilogramy fosforanów niszczących kości, setki miligramów azotynów zwiększających ryzyko raka jelita grubego oraz litry wtłoczonej wody sprzedawanej po cenie mięsa. Światowa Organizacja Zdrowia klasyfikuje przetworzone mięso jako kancerogen pierwszej grupy, w tej samej kategorii co tytoń i azbest. Każde pięćdziesiąt gramów dziennie zwiększa ryzyko raka jelita grubego o osiemnaście procent. Kanapka ze szynką, którą dajesz dziecku do szkoły, może zawierać więcej chemii niż białka. Przemysł mięsny doskonale wie, jak zamaskować prawdę. Opakowania pokazują soczyste plastry, świeże zioła, obietnice tradycji. Marketing mówi o jakości, filierze kontrolowanej, naturalnym smaku. Laboratoria mówią coś zupełnie innego. Przeanalizowaliśmy każdy raport laboratoryjny, każde badanie niezależnych instytucji, aby wskazać pięć supermarketów, gdzie szynka jest najgorsza. Na końcu pokażę Ci, jak rozpoznać prawdziwą jakość, bo różnica między mięsem a produktem przetworzonym może zmienić Twoje zdrowie. Zaczynamy. Numer jeden. Biedronka Private Label. Biedronka to największa sieć handlowa w Polsce z ponad trzema tysiącami sklepów. Ich szynka marki własnej kosztuje około dziewięć złotych za dwieście gramów. Wydaje się okazją, ale za tą ceną kryje się poważny problem. Testy Stowarzyszenia Konsumentów Polskich z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wykazały, że szynka konserwowa Biedronki zawiera tylko czterdzieści dwa procent mięsa. Reszta to woda, skrobia ziemniaczana, białko sojowe i stabilizatory. Czytasz etykietę i widzisz szynkę konserwową, wyobrażasz sobie mięso. Dostajesz masę żelową z dodatkami. Problem zaczyna się od składu. Na pierwszym miejscu po mięsie znajduje się woda. To nie jest zwykła woda dodana naturalnie podczas przetwarzania, to woda wtłaczana pod ciśnieniem, aby zwiększyć wagę produktu. Proces nazywa się tumblingiem. Mięso obraca się w bębnie z solami fosforanowymi, które wiążą wodę w strukturze. Producent sprzedaje Ci wodę po cenie mięsa. Przy dziewięciu złotych za dwieście gramów płacisz ponad pięć złotych za sto gramów wody i skrobi. Szynka Biedronki zawiera polifosforany oznaczone symbolami E czterysta pięćdziesiąt i E czterysta pięćdziesiąt jeden. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności ostrzega, że nadmierne spożycie fosforanów zakłóca równowagę wapnia w organizmie. Kości stają się kruche, nerki pracują pod zwiększonym obciążeniem. Dzieci i osoby starsze są szczególnie narażone. Azotyn sodu E dwieście pięćdziesiąt to kolejny składnik budujący czerwień.
Bez niego szynka byłaby szara. Azotyny reagują z aminami w mięsie, tworząc nitrozaminy, związki klasyfikowane jako prawdopodobnie rakotwórcze przez Międzynarodową Agencję Badań nad Rakiem. Testy sensoryczne przeprowadzone przez panel ekspertów oceniły smak Biedronki jako gumowaty, pozbawiony charakteru. Tekstura niespójna, miejscami zbita, miejscami luźna. Zapach chemiczny, sztuczny, żadnego aromatu mięsa. W ustach pozostaje metaliczny posmak, który utrzymuje się długo po połknięciu. To nie jest szynka, to produkt imitujący szynkę. Za dziewięć złotych kupujesz iluzję. Numer dwa. Lidl Sokołów Premium. Lidl współpracuje z Sokołowem, jednym z największych producentów mięsa w Polsce. Ich linia premium powinna gwarantować jakość. Testy mówią co innego. Badania z dwa tysiące dwudziestego piątego roku ujawniły, że szynka Sokołów Premium dla Lidla zawiera pięćdziesiąt osiem procent mięsa. Lepiej niż Biedronka, ale wciąż niewystarczające dla produktu sprzedawanego jako premium. Cena wynosi dwanaście złotych za dwieście gramów. Płacisz więcej, a dostajesz niewiele lepszą jakość. Skład ujawnia problem. Mięso wieprzowe, woda, skrobia, białko roślinne, regulatory kwasowości, przeciwutleniacze, stabilizatory, aromaty, azotyn sodu. Lista długa jak receptura chemiczna. Sokołów używa karagenu, substancji pozyskiwanej z wodorostów, która wiąże wodę i tworzy żelową konsystencję. Badania na zwierzętach wykazały, że karagenan może wywoływać stany zapalne w jelitach. Europejski Urząd dopuszcza jego stosowanie, ale niezależni naukowcy zalecają ostrożność. Szynka Sokołów Premium zawiera również glutaminian sodu, ukryty pod nazwą ekstrakt drożdżowy. To naturalny wzmacniacz smaku, ale jego nadmiar wywołuje reakcje u osób wrażliwych. Bóle głowy, nudności, przyspieszone bicie serca. Zespół chińskiej restauracji to potoczna nazwa tych objawów. Producent dodaje go, aby maskować mdły smak niskojakościowego mięsa. Testy organoleptyczne oceniły Sokołów Premium jako produkt przeciętny, smak lekko chemiczny, tekstura gąbczasta, kolor zbyt intensywnie różowy. Ten kolor pochodzi z nadmiaru azotynów. Prawdziwa szynka ma bladoróżowy, naturalny odcień. Intensywna czerwień to czerwona flaga. Za dwanaście złotych Lidl sprzedaje Ci branding Sokołowa bez prawdziwej jakości Sokołowa. Linia premium to tylko nazwa. Numer trzy. Kaufland K-Classic. Kaufland to niemiecka sieć konkurująca z Biedronką i Lidlem. Ich marka K-Classic obejmuje setki produktów, w tym szynkę konserwową. Cena siedem złotych pięćdziesiąt za dwieście gramów. Najtańsza z dotychczas omawianych. Jakość odpowiada cenie. Testy przeprowadzone przez laboratorium w Warszawie wykazały, że K-Classic zawiera tylko trzydzieści osiem procent mięsa. trzydzieści osiem procent, reszta to wypełniacze. Skład jest alarmujący. Mięso wieprzowe oddzielone mechanicznie, woda, skrobia, białko sojowe i grochu, błonnik, sól, regulatory kwasowości, przeciwutleniacze, barwniki, substancje konserwujące, aromaty, azotyn sodu. Mięso oddzielone mechanicznie to masa otrzymywana przez zeskrobywanie resztek z kości pod wysokim ciśnieniem. Zawiera fragmenty kości, chrząstek, ścięgien.
Nie jest to mięso wysokiej jakości, ale odpad poprodukcyjny przetworzony na pastę. Błonnik dodany do szynki brzmi zdrowo, prawda? W rzeczywistości to wypełniacz. Celuloza z drewna lub błonnik grochu zwiększa objętość bez dodawania wartości odżywczej. Producent sprzedaje ci trociny w eleganckim opakowaniu. Barwniki E sto dwadzieścia i E sto pięćdziesiąt nadają sztuczny kolor. E sto dwadzieścia to koszenila, barwnik z owadów. E sto pięćdziesiąt to karmel, często zawierający czterometylimidazol, związek podejrzany o działanie rakotwórcze. Kaufland K Classic otrzymała najniższe oceny w testach sensorycznych. Smak mdły, prawie nieobecny, tekstura galaretowata, zapach chemiczny z nutą plastiku. Po połknięciu w ustach pozostaje nieprzyjemna powłoka. Testujący opisali to jako zjedzenie gąbki namoczonej w solance. Za siedem złotych pięćdziesiąt kupujesz najtańszy dostępny produkt, ale oszczędność kosztuje cię zdrowie. Numer cztery. Carrefour Market. Carrefour to francuska sieć z silną obecnością w Polsce. Ich linia Market pozycjonuje się jako wybór świadomy, jakość w rozsądnej cenie. Szynka Market kosztuje dziesięć złotych za dwieście gramów. Testy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ujawniły, że zawiera pięćdziesiąt jeden procent mięsa. Połowa produktu to mięso, połowa to reszta. Za dziesięć złotych to niewybaczalne. Carrefour stosuje technikę zwaną plumping, wtłaczanie solanki. Mięso zanurzone w roztworze soli, fosforanów i wody przez kilka godzin wchłania płyn. Waga wzrasta o trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Kiedy kupujesz dwieście gramów szynki Carrefour, płacisz za sześćdziesiąt gramów wody. Fosforan disodu E czterysta pięćdziesiąt pozwala na tę manipulację. Badania łączą wysokie spożycie fosforanów z chorobami sercowo-naczyniowymi. Krew gęstnieje, tętnice tracą elastyczność. Szynka Carrefour Market zawiera również syrop glukozowy, cukier dodany do produktu mięsnego. Dlaczego? Maskuje gorzki smak konserwantów i stabilizatorów. Konsument nie czuje chemii, czuje lekką słodycz. Problem polega na tym, że syrop glukozowy podnosi indeks glikemiczny. Dla osób z cukrzycą lub insulinoopornością to zagrożenie. Opakowanie Carrefour jest zwiększone. Na froncie widzisz zdjęcie soczystej szynki, świeże zioła, obietnice jakości. Na odwrocie mała czcionka ujawnia prawdę. Lista składników długa, procent mięsa niewidoczny, pochodzenie niejasne. Marketing versus rzeczywistość. Testy smakowe oceniły Carrefour Market jako przeciętną. Smak sztuczny, tekstura włóknista, kolor nienaturalnie jednolity. Za dziesięć złotych dostajesz iluzję jakości. Numer pięć. Auchan Moja Cena. Auchan promuje linię Moja Cena jako dostępną dla wszystkich. Szynka kosztuje osiem złotych za dwieście gramów. Pozycjonowanie budżetowe oznacza kompromisy wszędzie. Testy wykazały czterdzieści pięć procent mięsa. Większość produktu to dodatki. Skład potwierdza najgorsze obawy. Mięso wieprzowe, w tym oddzielone mechanicznie, woda, skrobia ziemniaczana i kukurydziana, białko sojowe, żelatyna, błonnik, sól, stabilizatory, regulatory kwasowości, przeciwutleniacze, substancje konserwujące, aromat, barwnik, azotyn sodu.
Żelatyna pochodzi z kości i skóry zwierzęcej. Dodana do szynki tworzy żelową masę, która zwiększa objętość. Nie ma wartości odżywczej, tylko kaloryczność. Błonnik kukurydziany to kolejny wypełniacz. Producent kupuje najtańsze składniki, miesza je w proporcjach, które minimalizują koszty, maksymalizują zysk. Ty płacisz za to. Auchan Moja Cena zawiera również askorbinian sodu E trzysta jeden, przeciwutleniacz, który przedłuża trwałość. Teoretycznie bezpieczny, ale w połączeniu z azotynami może tworzyć związki nitrowe. Międzynarodowe badania sugerują związek między wysokim spożyciem azotynów a rakiem jelita grubego. Europejski Urząd zaleca ograniczenie spożycia przetworzonego mięsa do pięćdziesięciu gramów dziennie. Jedna kanapka z szynką Auchan przekracza tę normę. Testy sensoryczne były brutalne. Smak nieobecny, tekstura gumowa z kawałkami twardszymi niż reszta, zapach kwaśny, nieprzyjemny. Testujący odmówili dokończenia próbki. Opisali doświadczenie jako zjedzenie pasztetu dla psów. Za osiem złotych Auchan oferuje najniższą jakość dostępną legalnie. To nie jest szynka, to masa przetworzonych odpadów. Alternatywy istnieją, ale wymagają świadomego wyboru. Zanim pokażę Ci dwie marki godne zaufania, musisz zrozumieć jedną rzecz. Przemysł mięsny został zaprojektowany, aby maksymalizować zyski, nie zdrowie Twoje. Każdy dodatek, każdy wypełniacz, każdy stabilizator służy producentowi, nie Tobie. Zmiana wymaga odrzucenia wygody i wyboru jakości. Numer jeden. Morliny Szlachetna. Morliny to polska marka z tradycją sięgającą tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ich linia szlachetna wykorzystuje tylko szynkę z rostbefu, najlepszego mięsa z wieprzowej łopatki. Testy niezależne wykazały dziewięćdziesiąt sześć procent mięsa. dziewięćdziesiąt sześć procent. Reszta to sól, przyprawy naturalne i minimalny dodatek azotynów wymagany prawem. Cena wynosi dwadzieścia dwa złote za dwieście gramów. Drogo, ale zapłacisz za prawdziwe mięso. Skład jest prosty. Szynka wieprzowa z rostbefu, sól, czosnek, pieprz, majeranek, azotyn sodu. Koniec. Żadnych fosforanów, żadnych stabilizatorów, żadnych wypełniaczy. Morliny wytwarza tę szynkę metodą tradycyjną. Mięso solone na sucho, peklowane przez siedem dni, wędzono w dymie bukowym, gotowane w temperaturze kontrolowanej. Proces trwa dwa tygodnie. Biedronka robi to w trzy dni. Testy organoleptyczne oceniły Morliny Szlachetną jako doskonałą. Smak głęboki, mięsny, z nutami dymu i czosnku. Tekstura zwarta, ale delikatna. Kolor naturalnie bladoróżowy, z miejscami ciemniejszymi od wędzenia. W ustach rozpuszcza się, uwalniając aromaty. Zero chemicznego posmaku, zero sztuczności. To jest różnica między produktem a prawdziwą żywnością. Morliny używa tylko polskiej wieprzowiny z kontrolowanych ferm.
Zwierzęta żywione bez antybiotyków, stymulatorów wzrostu. Mięso przetwarzane w zakładzie w Morlinach pod nadzorem weterynaryjnym. Każda partia testowana na obecność bakterii, wirusów, pozostałości leków. Transparentność totalna. Za dwadzieścia dwa złote inwestujesz w zdrowie, nie tylko w kanapkę. Numer dwa. Henryk Kania Premium. Jeśli Morliny to doskonałość, Henryk Kania to odkrycie. Niewielka firma z Małopolski, rodzinny biznes założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Ich szynka premium zawiera dziewięćdziesiąt cztery procent mięsa. Testy potwierdzają. Cena osiemnaście złotych za dwieście gramów. Mniej niż Morliny, więcej niż supermarkety. Stosunek jakości do ceny najlepszy. Henryk Kania produkuje tradycyjnie. Szynka z całego udźca, solona na sucho z solą morską i ziołami, peklowana przez dziesięć dni, wędzono w dymie olchowym, gotowane w niskiej temperaturze. Bez chemii, bez skrótów. Skład: szynka wieprzowa, sól, czosnek, pieprz, kminek, azotyn sodu. Pięć składników. Prosty znaczy lepszy. Testy sensoryczne przyznały najwyższe noty. Smak intensywnie mięsny, słodkawy od naturalnych cukrów w mięsie. Tekstura jedwabista z delikatnym włóknem. Zapach dymu i przypraw. Kolor różowy, naturalny, bez sztucznego podbicia. W ustach soczysta, aromatyczna, satysfakcjonująca. Testujący porównali ją do szynki z lat pięćdziesiątych, zanim przemysł odkrył fosforany. Henryk Kania sprzedaje bezpośrednio w sklepach firmowych, na targach, przez internet. Nie jest dostępna w każdym supermarkecie, ale warto szukać. Za osiemnaście złotych chronisz zdrowie układu krążenia, redukujesz ekspozycję na kancerogeny, wspierasz lokalnego producenta, który dba o jakość. To inwestycja, nie wydatek. Teraz nauczę Cię, jak rozpoznać prawdziwą szynkę. Reguła pierwsza, czytaj skład. Prawdziwa szynka zawiera cztery do sześciu składników. Mięso, sól, przyprawy, czasem cukier do peklowania, azotyn w minimalnej ilości. Jeśli lista jest dłuższa niż sześć pozycji, produkt jest przetworzony. Reguła druga, sprawdź procent mięsa. Dobra szynka zawiera minimum osiemdziesiąt procent. Jeśli etykieta nie podaje procentu, to zły znak. Producent ukrywa informacje celowo. Reguła trzecia. Unikaj fosforanów. E czterysta pięćdziesiąt, E czterysta pięćdziesiąt jeden, E czterysta pięćdziesiąt dwa to czerwone flagi. Fosforan wiąże wodę, zwiększa wagę, obciąża nerki. Jeśli widzisz te symbole, zostaw produkt na półce. Reguła czwarta. Obserwuj kolor. Naturalna szynka jest bladoróżowa z odcieniami szarości. Intensywna czerwień lub jednolity róż oznaczają nadmiar azotynów lub barwników. Reguła piąta. Dotknij przez opakowanie. Prawdziwa szynka jest zwarta, elastyczna. Jeśli czujesz miękką, galaretowatą masę, zawiera za dużo wody i żelatyny. Reguła szósta. Sprawdź pochodzenie. Polska wieprzowina podlega surowszym kontrolom niż importy z Niemiec, Danii, Hiszpanii. Szukaj oznaczeń Q M P, jakość żywność, certyfikatów regionalnych. Reguła siódma. Unikaj mięsa oddzielonego mechanicznie.
Każda szynka zawierająca M S M to produkt niskiej jakości. Prawdziwa szynka pochodzi z całych kawałków mięśniowych. Reguła ósma. Nie ufaj marketingowi. Premium, tradycyjna, naturalna to słowa bez znaczenia prawnego. Producent może napisać cokolwiek na froncie opakowania. Prawda jest na odwrocie w składzie. Czytaj drobny druk, ignoruj kolorowe zdjęcia. Reguła dziewiąta. Unikaj promocji. Szynka sprzedawana po pięć złotych za dwieście gramów nie może być dobrej jakości. Ekonomia nie kłamie. Niższa cena zawsze oznacza gorsze składniki lub większą ilość wypełniaczy. Reguła dziesiąta. Testuj w domu. Kup małą porcję, włóż na patelnię bez tłuszczu. Prawdziwa szynka się rumieni, uwalnia aromat. Szynka pełna wody się gotuje, wydziela białą pianę. Omówiliśmy pięć supermarketów, gdzie szynka jest najgorsza. Biedronka, Lidl, Kaufland, Carrefour, Auchan sprzedają produkty zawierające więcej wody i wypełniaczy niż mięsa. Alternatywy istnieją. Morliny Szlachetna i Henryk Kania Premium oferują jakość prawdziwą, sprawdzoną testami. Następnym razem przed chłodnią zatrzymaj się, przeczytaj etykietę, sprawdź skład, dotknij opakowania. Nie pozwól, żeby niższa cena decydowała. Wybierz szynkę, która przypomina jeszcze mięso. Wiedza to potęga. Teraz rozumiesz, dlaczego tania szynka z Biedronki nie jest okazją. czterdzieści dwa procent mięsa za dziewięć złotych to oszustwo. Płacisz za wodę wtłoczoną pod ciśnieniem, za skrobię ziemniaczaną, za stabilizatory i barwniki. Twoje ciało nie potrzebuje E czterysta pięćdziesiąt, E czterysta pięćdziesiąt jeden karagenu ani mięsa oddzielonego mechanicznie. Potrzebuje białka, żelaza, witamin z prawdziwego mięsa. Następna decyzja należy do Ciebie. Możesz wrócić do starego nawyku, kupować najtańszy produkt, oszczędzać dziś, płacić zdrowiem jutro lub zainwestować dodatkowe złotówki w Morlinę Szlachetną albo Henryk Kanie Premium. dwadzieścia złotych za dwieście gramów to złotówka dziennie więcej. Czy twoje zdrowie nie jest warte złotówki? Którą szynkę kupujesz? Znasz Morliny lub Henryk Kanie? Podziel się własnymi doświadczeniami, napisz swoje szczere opinie tutaj w komentarzach. Jeśli ta szczegółowa analiza otworzyła Ci oczy, zapisz się na kolejne reportaże, których supermarkety naprawdę nie chcą, żebyś zobaczył.